Witam, z tej strony Rafhart. W dzisiejszym odcinku będziemy składać komputer. <laughs> Dobra, to nie żart, serio. Dzisiejszy odcinek będzie taki troszeczkę informatyczno-techniczny, ale będą też elementy modelarskie. Dostałem cynk, jakie firmy będą na Czarnym Piątku w mojehobby.pl, więc to będzie ujawnione w międzyczasie, ale tak jak powiedziałem, to będzie odcinek taki techniczny. Postanowiłem, mając kości pamięci DDR4 Goodramu, które zostały mi po modernizacji mojego głównego komputera, postanowiłem zbudować taki malutki komputerek w maluteńkiej skrzynce, który będzie służył mi generalnie do internetu. Jak wiecie, no, rachunki za prąd w przyszłym roku będą dość wysokie, więc coś energooszczędnego, małego, w malutkiej skrzynce. I mówię, dobra, zobaczę w ogóle, ile to może kosztować, jakie to będą koszty, i natrafiłem na fajną obudowę. To jest to, co tutaj widzicie, plus ten panel. Taki panel. Tutaj jest nawet filtr, taki pseudofiltr przeciwkurzowy, który będzie na froncie umieszczony. Znaczy on jest na froncie umieszczony, ale tutaj jeszcze wentylator będzie. Znaczy on jest już tutaj, można powiedzieć. I o dziwo ta obudowa kosztuje 29 zł i ona jest nowa. Mamy samą obudowę bez zasilacza. Zasilacz to w ogóle inna, inna historia. Ale jak to się wszystko zakryje, to mniej więcej wygląda to w ten sposób. Pyk. O, taki wielki, taki klocek metalowy. Całość jest metalowa. I tutaj na aukcji są wymiary, ale jakby ktoś był zainteresowany, to momencik. Ok, mamy 32,5. Tutaj jest jeszcze jak front doliczymy, dobra, mniej więcej tyle, 32,5 też. Także taki kwadracik, a co bardzo istotne i ważne dla mnie było, żeby obudowa mieściła się między dwoma szafkami a biurkiem. Czyli taki maluch. Zobaczcie, tutaj mamy 9 cm. 9 cm Niedużo, ale tak jak powiedziałem, wszystko się mieści. I teraz tak, chłodzenie to też jest istotna rzecz, jak ktoś buduje komputer taki mały, to żeby się mu zmieściło. Ja już tutaj mam chłodzenie, które zostało troszeczkę stuningowane, ponieważ stosowałem inny wentylator. Tu jest oryginalny od AMD. To jest jakiś, kurczę, Sempron kiedyś był, coś takiego, ale zobaczcie, tu jest duży kawał miedzi plus 4 ciepłowody, które mają dziś około 4, no 4-5 mm te ciepłowody mają. I tutaj się naprawdę wszystko zmieści. Ja tutaj już wymontowałem, bo tutaj w tej płycie pierwotnie, jak ją kupiłem, to też jest ciekawy ewenement, bo za bez pamięci, tak, za płytę bez pamięci z dyskiem twardym, z procesorem i chłodzeniem zapłaciłem 260 zł. I Windows tam też był. Czyli reasumując, koszty 29 zł obudowa, płyta to jest a320m HDV, plus do tego procesor, moment, przesunę to, żebyście widzieli całość, jak to mniej więcej wygląda. A6 9500E. On ma zintegrowaną grafikę, czyli tak naprawdę do przeglądania internetu mógłby się nadać. To mały problem powstał z tego względu, że pewnie to jest to do rozwiązania, ale ja już, kurczę, nie byłem cierpliwy i stwierdziłem, że tak ten procesor jest bardzo mało wydajny. Znaczy, normalnie Windows startował i tak dalej, można było przeglądać internet, YouTube i tak dalej, ale to nie działało tak, jak człowiek jest przyzwyczajony na normalnym, zwykłym kompie współczesnym. Więc stwierdziłem, że wymienię go na coś mocniejszego. Więc tak, podsumowując, płyta, dysk tutaj na M2 240 GB, na nim jest Windows bez pamięci, kosztowała 260 zł, kupiłem to na OLX-ie, więc tak to wygląda. Ale tak jak powiedziałem, miałem troszeczkę rzeczy, które chciałem użyć. Miałem pamięci 32 GB, wymieniłem się na 16, bo 32 giga to już, no to był taki, byłby taki, do internetu to był taki overkill. Więc zamieniłem za dopłatą. Ja dałem 32, dostałem 16. Dopłaty miałem 200 zł, więc Więc tutaj mamy sytuację taką, że płyta z procesorem, jak gdyby licząc to, kosztowała mnie 60 zł. 50 zł kosztował zasilacz. Zasilacz kupowałem używany. Co fajne albo nie fajne, firma blombuje. Daje takie blomby tutaj, jak widzicie. A w środku była cywilizacja. Tak, odkryłem nową cywilizację. W środku mieszkała nowa cywilizacja, właśnie organizowała Mistrzostwa Świata w piłce nożnej i postanowiła wyjść z tego zasilacza i po mnie o tym powiadomić, nie? I zaprosić na igrzyska, więc, znaczy na mistrzostwa. I powiem wam, że byłem przerażony, bo z jednej strony fajnie, tani, 50 zł na Allegro kupiony, ale to, co znalazłem w środku, mogło spowodować mniej więcej to, że tutaj przez tył pójdą jakieś iskry, to się zapali, bo było tam tyle syfu, że naprawdę serio. Rozumiem firmę, że sobie blombuje i tak dalej, ale kuźwa mogliby to wyczyścić. Więc z godzinę zajęło mi rozebranie całości, wyczyszczenie. Dałem nowy smar tutaj na wentylator, bo jak rozbierzecie wentylator, no tutaj to widać, to ten też był rozebrany, chciałem go początkowo użyć. Jak pozdejmujecie tutaj, dacie albo jest taki smar zwykły EUT43, dałem tutaj na to, nie wiem czy dobrze, czy on się nada, ale smaruje, więc i są też inne smary, na przykład do łańcuchów jakichś rowerowych, jak ktoś ma coś pod ręką, to można dać. Więc dałem. Chciałem to go użyć, ale w międzyczasie postanowiłem zamówić właśnie ten wentylator, plus do tego zamówiłem jeszcze tutaj A, B Cooling termopady. Czemu to zamówiłem? Bo stwierdziłem, że muszę tutaj, to są jakieś stare, stare radiatory, które gdzieś miałem. Po prostu dałem je, tutaj jeszcze jest, powinna być tutaj jeszcze ta sekcja zasilania zrobiona, bo to tam może być, nie? Ale tutaj powinna być, czy tu są miejsca na to nawet. To jest, zrobimy zbliżenie. O, w ten sposób. Tak, tutaj widzicie, macie sekcję zasilania, to są takie otwory, gdzie możemy tutaj przyczepić jeszcze jakiś radiator. Też o tym myślę, żeby tutaj jeszcze coś dać. Dlatego był zakup tutaj tego termopadu. Dobra, ale obiecałem Wam cynki, więc tak. Pierwsza firma to Takom. Druga firma to Tamiya. Trzecia firma to Hasegawa. Są jeszcze dwie firmy, które wymienię później. Czyli z Takomu, z Tamiyi, z Hasegawy możecie się spodziewać modeli. Przyjrzyjcie sobie po prostu na moje hobby.pl to, co jest. Podejrzewam, że oni już wprowadzili to na stan, tak mi się wydaje, bo są dwie ewentualności. Ja wiem tylko, jakie są firmy, nie wiem, jakie dokładnie modele są, więc warto wejść, sprawdzić, zobaczyć. Dobra. Przechodząc dalej do mojej cudownej, pięknej konstrukcji. Postanowiłem, ceny znacie, tak? 50, 29, 260. Te procesory są bardzo tanie. Od 87 zł są na Allegro i to faktycznie działa, ale nie działa w sposób zadowalający, tak żeby wiecie, że nie odczujecie różnicy między procesorem takim współczesnym typu tam Ryzen 3, Ryzen 5, a czymś takim. No to dosyć toporne jest. Tutaj podejrzewam, że też jest problem BIOSu, bo tutaj jest BIOS 5.9. Gdzieś tutaj taka, a tu jest, nie, to 4.9 jest BIOS. Być może gdyby, znaczy naklejka jest od 4.9, ale BIOS jest wgrany 5.9, to jest ostatni BIOS, który obsługuje te procesory. Być może gdyby sytuacja była inna i ten BIOS byłby starszy, lepiej to by jeszcze wszystko działało. Bo wiadomo, no firmy tutaj usuwają. Późniejsze BIOSy nie mają już obsługi tych procesorów. To też musicie uważać, jeżeli stwierdzicie, dobra, no to kurnia, w sumie pomysł nie jest zły, bo ten procesor 35 W bierze, czyli mniej niż 60-watowa żarówka. To tak się mówi wszystko, ale jak tutaj podłączyłem, czy tak, pierwsze co, zasilacz 250 W ma, więc mamy zasilacz, który maksymalnie, czyli najlepsza wydajność zasilacza jest gdzieś tak gdzieś 50%, czyli mamy do dyspozycji moc jakieś 125 W, więc ja teraz zamówiłem 65W procesor, który będzie miał takie zużycie. I znaczy do tego jeszcze jest tutaj karta Wi-Fi, też ją miałem z zapasów. To nie wiem, ile ona teraz kosztuje, ale taką kartę Wi-Fi możecie też w miarę tanio kupić. Więc jeżeli ktoś chciałby sobie coś takiego poskładać, to tak jak mówię, trzeba po prostu uważać, bo sam procesorek to jest jakieś 87 zł. Po tyle chodzą na Allegro te procesory. Do tego musi być płyta, która obsługuje ten procesor, bo nie wszystkie płyty na socket AM4 będą je obsługiwały. Trzeba celować w A320, A350, X370, X470 i XB 450. Te płyty powinny obsługiwać do pewnej numerka BIOSu, bo tak jak powiedziałem, firmy po prostu usuwały, później w tych BIOSach były usuwane, bo wiadomo, że ludzie wymieniali to na coś szybszego. Więc tak to wygląda. Jestem też ciekaw, czy tutaj... O, ostrość mi się skończyła. Ostrość mi się skończyła, muszę tutaj... Okej. Jestem też ciekawy, czy tutaj to chłodzenie, tą 65 da radę ruszyć. Myślę, że tak, myślę, że nie będzie problemu, chyba że będzie problem, to będę musiał pomyśleć nad jakimś innym chłodzeniem. Jeszcze chyba dwa chłodzenia inne mam w zapasie, które teoretycznie wejdą do tej niskiej obudowy. Jeszcze jest kwestia, jak... O, tak zrobimy. Tu nie ma procesora, no tutaj maksymalnie, o, nie mam ostrości, maksymalnie 8 cm gdzieś około. Tu jeszcze przyjdzie procesor oczywiście. Czyli mamy maksymalnie 8 cm minus procesor, czyli 7 cm, 7 cm w maksie, czyli 70 mm musi mieć chłodzenie, żeby się zmieściło. To się mieści i to ma tutaj jakieś 50, no wysokość całości to jest gdzieś około 58 mm, czyli no można powiedzieć 6 cm. Tak to wygląda. No do tego oczywiście musi być jakaś w miarę porządna pasta termoprzewodząca. MX4 ostatnio, no jakiś czas temu kupiłem taką większą tubkę na Amazonie, w granicach tam 20 zł to kosztowało, więc cena ok. Transport oczywiście z Amazonem darmowy, jeżeli ktoś ma Prime'a wykupionego. Dobra, co jeszcze? Jakieś tutaj, jeśli chodzi o trudności w budowie, jak widzicie, tu wszystko jest, kable są już pospinane. Dodałem jeszcze tutaj wiatrak też z firmy AAB, który jest też cichy. Tak go tutaj wrzuciłem. To jest w ogóle fajne, bo to jest takie modułowe, to się podnosi. Tutaj wrzuciłem stary dysk, miałem SSD, myślałem, że to będzie mój główny dysk, ale skoro jest szybszy tutaj na M2, więc tak to zostawiłem. Początkowo chciałem właśnie użyć tego tutaj SSD-ka jako głównego, ale jak jest ten, no to na system spoko. Zresztą tutaj też nie zamierzam za bardzo kombinować, jeśli chodzi też o Zasilanie to tutaj piszczą cewki strasznie w tym zasilaczu, nie? Także nie polecam. Chyba że po prostu mam jakiś stary, tutaj jeszcze jest nazwa jakaś FSP Group. Chyba że po prostu mam niby 80 plus brąz. Niby ten certyfikat ma, ale trudno powiedzieć. Jak tutaj przeprowadzałem, mówiłem Wam, że przeprowadzałem próby. Problem był taki, że do pewnego momentu, czyli BIOS dało wystartować się, tutaj mamy podpinane po prostu HDMI, dało radę BIOS wystartować. Pojawiał się ładowanie Windowsa i później się temat kończył. I kurczę, mówię, co jest grane, i wrzuciłem kartę. Znalazłem coś takiego. Staroć jakiś totalny. R577UD z Gigabajta. Slot to nie jest, kiedyś było AGP, ale to już dawna historia, to nie, to jest, pasuje, tutaj jest PCI Express. Złącze, więc na to duże. Tu musiałem wyciąć w obudowie musiałem wyciąć tutaj taki fragment, żeby mi ona wchodziła. Oczywiście góra się nie zamykała, ale dało to mi pojęcie, że po prostu coś jest nie tak. Coś jest nie tak i tak mówię, czekam teraz za nowym procesorem. No i zobaczymy. No. Mam nadzieję, że to będzie jak dojdzie, mam nadzieję, że dzisiaj albo jutro, bo idzie paczkomatem. Więc czekam jak dojdzie, zobaczymy, zrobię próby i zobaczymy, jak to będzie. Oczywiście tutaj nie będzie żadnego podkręcania, ani jakiegoś cudowania. Mam zamiar tylko i wyłącznie tutaj używać tego komputera do przeglądania internetu, treści jakichś tam modelarskich, może jakieś zdjęcia i tak dalej. Będę tutaj tego używać tak po prostu, żeby troszeczkę w cudzysłowie zaoszczędzić na prądzie. No wiadomo, tutaj jakichś różnic jakichś kolosalnych nie będzie, ale też nie wiem, po ile w przyszłym roku będzie prąd. Także <laughs> taką zajęcie sobie ostatnio wymyśliłem. Dobra, i na koniec już szukam telefonu, więc podam Wam jeszcze te dwie firmy. Taką Tamiya, Hasegawa, Fujimi i Hobby 2000. Więc warto przejrzeć sobie, zobaczyć, co jest w ofercie mojej Hobby z tych firm. Może sobie coś upatrzycie. No wiadomo, że to będzie pewnie na zasadzie, że będzie tylko kilka sztuk i to będzie szybka wyprzedaż. Czemu w ogóle o tym mówię? Po to, żeby zaoszczędzić, tak? Bo mając tą wiedzę już, jakie firmy będą, I sobie coś tam wybierzecie. Będziecie mieli już upatrzone, to być może Wam się to trafi. Nie wiem, nie mam zielonego pojęcia, ale pewnie tak będzie. Także to by było na tyle tutaj, jeśli chodzi o modelarstwo i budowanie nie tylko modeli, ale też na przykład takich dziwnych konstrukcji jak takie miniaturowe pecety. Dzięki, pozdrawiam i do zobaczenia w następnym odcinku. Mam nadzieję, że modelarskim. Zrobię też jakieś takie chyba info. Może z czegoś dowiem się więcej, jeśli chodzi o ten czarny piątek, to wtedy będę Was informował. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.